Dzisiaj moim Państwa gościem jest prezydent miasta Gliwice, pan Zygmunt Frankiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, co rusz pojawiają się informacje o przenosinach Balcer- Balcerka, natomiast chyba już wkrótce faktycznie do tych przenosin dojdzie.
D T S K już się buduje w Gliwicach i ten drugi odcinek w centrum miasta też myślę, że będzie w tym roku budowany. W związku z czym żywot placu targowego przy Fredry zapewne się skończy w tym roku i trzeba myśleć o przenosinach. Teraz już poważnie.
Gdzie będziemy przenosić Balcerek?
Były różne pomysły. Nasza propozycja od dawna była na ulicę Toszecką. Jednak kupcy mieli, wydawało się, lepsze propozycje, więc podjęli rozmowy z prywatnym inwestorem. Niestety nic z tego nie wyszło i wracamy do pierwotnej koncepcji, więc ogłoszony jest przetarg, taki konkurs na prowadzenie dzierżawę terenu i prowadzenie placu targowego przez najbliższe dwadzieścia lat. No i zobaczymy, kto przystąpi do tego konkursu, czy sami kupcy. Jest możliwość, aby na czas zagospodarować teren przy ulicy Toszeckiej dwa, przenieść plac targowy, tak żeby zapewnić i kupującym, i sprzedającym ciągłość tego handlu, bo wielu osobom na tym zależy.
To chyba takie nie najgorsze miejsce, Selgros, Lidl.
Czy wydawało się kiedyś, że właśnie ono nie jest zbyt atrakcyjne, przynajmniej kupcom się wydawało, ale myślę, że teraz zmienili zdanie, dlatego że bardzo poprawiła się sama ulica Toszecka, dojazd do tego fragmentu ulicy Toszeckiej dzięki wybudowaniu nowego ronda, no i towarzystwa. To towarzystwo zdecydowanie zmieniło atrakcyjność terenów przyległych, bo faktycznie Selgros zagospodarował duży, bardzo zaniedbany kawałek miasta. No, Lidl na mniejszą skalę, ale bliżej tego placu targowego. Więc myślę, że teraz kupcy się już przekonali i po prostu zrobią szybko, co powinni, po to, żeby nie stracić miejsca pracy.
No właśnie jakiś czas temu pojawiły się nawet wizualizacje tej nowej hali, gdzie miał się Balcerek przenieść przy ulicy Traugutta. Pan wie może, co tam się stało, że do tego nie doszło?
No to było poza nami. Prywatna inwestycja i rozmowy sprzedających przy Fredry z inwestorem z placu, z terenu przy Traugutta. Nie wiem dokładnie, na czym tam problem polegał. W każdym razie inwestycja, z tego co widać, nie doszła do skutku.
Balcerek się przeniesie, ale powstanie w tym miejscu drogowa trasa średnicowa, ten teren zostanie zagospodarowany, ale y, okazuje się, że nie tylko ten teren, może nie w związku z drogową trasą średnicową, ale już wkrótce są szanse na zagospodarowanie tego terenu za pocztą główną obok hotelu Kubus.
Czy to jest już długa historia i kłopotliwa.
Na całe szczęście w dziewięćdziesiątych latach miasto zbyło nie samo prawo własności do tego terenu, wokół terenu Kubus, mówiąc już teraz skrótowo, tylko prawo użytkowania wieczystego. I to robi zasadniczą różnicę. Przy sprzedaży własności nie mielibyśmy żadnego wpływu na to, co się z tym terenem dzieje. Dzięki temu, że to jest prawo użytkowania wieczystego, to mogliśmy w umowie przeniesienia tej właśnie tego prawa zapisać sposób wykorzystania terenu oraz czas zagospodarowania. Teren zmieniał parukrotnie, zresztą tam są dwa tereny, więc one miały troszkę różną historię, ale zmieniali się właściciele i przynajmniej w jednym z tych dwóch przypadków trzeba było drogi sądowej, aby wyegzekwować pierwotne zapisy umowy o użytkowaniu wieczystym. I zostały przywrócone wskutek ugody sądowej terminy. One teraz znowu zaczynają biec i no, dwa, w drugim miejscu cztery lata mają właściciele na rozpoczęcie inwestycji i kolejne cztery lata na zakończenie tej inwestycji. Przepraszam, chyba dwa lata, bo to jest czternasty, szesnasty oraz szesnasty, osiemnasty. Więc mm, myślę, że to jest pod kontrolą, bo nie może taki dość eksponowany fragment miasta straszyć mieszkańców i przyjezdnych. Z Dworcową jest większy kłopot, dlatego że tam jest podziemny kanał z rzeką całkiem sporych rozmiarów. I ruszenie infrastruktury dworcowej to jest inwestycja trochę nieobliczalna i na pewno kłopotliwa na długo. W związku z czym trzeba to naprawdę bardzo dobrze przygotować i być silnym ekonomicznie, żeby się zabrać za porządkowanie tej części miasta. Ale inwestycje przy hotelu Kubus mogą iść jakby trochę niezależnie, więc liczę na to, że inwestorzy swoje zrobią.
No właśnie już pojawiły się głosy, żeby tam powstał parking wielopoziomowy. Są na to szanse? Prywatny inwestor, prywatnemu inwestorowi będzie się to opłacać?
To musi być zgodne wyłącznie z planem przestrzennego zagospodarowania miasta i ten plan oczywiście w miarę szczegółowo podaje, co tam może być, a co nie. I tym się musi kierować inwestor oraz własnymi kalkulacjami finansowymi. W przypadku, gdy u nas wszystkie parkingi są bezpłatne, a te, które są nie miejskie, tylko prywatne, w centrum płatne, w większości stoją puste, to inwestycja w jakikolwiek parking, a już na pewno wielopoziomowy, nie będzie możliwa. Więc wszystko po kolei. Skoro chcemy mieć więcej miejsc parkingowych, to musimy zacząć ponosić koszty parkowania samochodów w centrum. Gdy to nastąpi, to z każdego biznesplanu zapewne wyjdzie, że budowa tych parkingów zacznie być opłacalna. I wtedy prywatni inwestorzy zaczną o tym poważnie myśleć. Teraz nie ma o czym nawet dyskutować.
A miasto jakby przejął ten teren, pomyślałoby nad takim wielopoziomowym parkingiem?
Znaczy, miasto nie jest od prowadzenia działalności gospodarczej i konkurowania z przedsiębiorcami. Jeżeli rzecz jest usługą odpłatną, to yy, uważam, że to prywatni inwestorzy powinni takie oferty składać. My powinniśmy im stwarzać warunki. Teren póki co jest w użytkowaniu wieczystym prywatnych podmiotów, w związku z czym nie ma tu mowy o przejmowaniu tego terenu i budowy parkingu.
Wydawałoby się dobre miejsce na T B S, ale ostatnio spotkałem się z taką opinią, że miasto nie powinno budować T B S-ów w centrum miasta, natomiast powinno budować skwery, zieleńce, takie tereny rekreacyjne.
Ja przypomnę, że w wyniku działań wojennych i tuż po przejściu frontu, mówię o drugiej wojnie światowej, Gliwice straciły tysiąc budynków i te miejsca po dawnych budynkach w wielu częściach Gliwic wciąż straszą. Zabudowa jest nieatrakcyjna, szczególnie dla prowadzenia handlu, a w centrum ten handel jednak dominuje, jeżeli jest nieciągły. W związku z czym my powinniśmy uzupełniać te pierzeje ulic, zabudowując je właśnie budynkami mieszkalnymi i użytkowymi. Więc mamy dużo skwerów w centrum. Powinniśmy zadbać o to, żeby były ładne, żeby chętnie mieszkańcy je odwiedzali, ale tam akurat to nie jest miejsce na, na skwer. Z jednym się tylko zgadzam, mianowicie mieszkania T B S-owskie, które odchodzą w niepamięć, przypomnę, wskutek decyzji rządowych o zaprzestaniu dotowania na niewielką skalę kredytów dla budownictwa społecznego. Także już o tym nie ma sensu mówić, ewentualnie o jakichś innych programach, czy to miejskich, czy rządowych, których na razie, przynajmniej tych rządowych, nie widać. Ale my mamy dwie spółki miejskie, które budują na dużą skalę, może największą w Gliwicach, budynki mieszkalne i te firmy miejskie używamy narzędziowo, to znaczy one są do rozwiązywania z naszego punktu widzenia problemów społecznych w Gliwicach. I takie budynki do tej pory T B S-owskie staraliśmy się lokować w miejscach, gdzie jakieś trudności występowały. Czyli Zmieniał się troszkę taki przekrój społeczny tych społeczności lokalnych po wprowadzeniu mieszkań T B S-owskich. I można wskazać no, wiele ulic, dzielnic miasta, gdzie tak to dokładnie działa. I tam to budownictwo nieocenione usługi dało, nie tylko rozwiązywało ten głód mieszkaniowy, tylko przy okazji jeszcze następowała rewitalizacja społeczna, techniczna też, ale głównie społeczna dzielnicy.
No chyba mieszkańcy nie mogą narzekać na brak skwerków w mieście.
No, Gliwice są zielonym miastem. Każdy, kto tutaj z zewnątrz przyjeżdża, to nie może się nachwalić. Z jednej strony, no teraz słyszę takie opinie, bo więcej ludzi z innych części Polski głównie Gliwice odwiedza z racji pory urlopowej. I opinie są właśnie takie, że ładne miasto, bardzo zielone i czyste. To, co często jest tutaj w Gliwicach krytykowane, zupełnie nie znajduje potwierdzenia w ustach osób z zewnątrz. Oni właśnie zwracają uwagę na to, że w porównaniu z ich miastami nasze jest czyste.
Być może właśnie ci, którzy krytykują, patrzą na Gliwice przez pryzmat ulicy Zwycięstwa, która jest często zaśmiecona ulotkami.
No i rynek, który żyje w nocy, <laughs> nieraz to życie jest dość karykaturalne. Skutki są takie, że rano płyta rynku jest brudna, no ale zawsze o dziewiątej jest sprzątany ten rynek. No i zawsze można dyskutować. Mnie też nie wszystko się podoba w tym stanie czystości płyty rynku, ale no, jest i sprzątany i w sumie jest czysto, ale myślę tu o całości miasta. Nie można patrzeć na Gliwice przez pryzmat rynku wyłącznie.
Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.